Ta niańka to była szpiegiem. Przychodziły do niej bardzo grube listy. Moja mama też się tym zainteresowała i na poczcie powiedziała, że ma jakieś podejrzenia. Ale to zlekceważono. Ona, jak już e, miała wojna wybuchnąć, to ona ukradła papiery oficerskie mojego ojca i wyjechała. Potajemnie wyjechała do Niemiec. I jak e, Niemcy <clears throat> opanowali Polskę, to ona przyjechała nas odwiedzić. I taki był śmieszny przypadek, bo ona siadła na naszego kucyka, tego kucyka, co pani pokazywałam, i ten kucyk ją w kałużę zrzucił. Radość była nasza niesamowita z tego powodu. Ponieważ moja mama była piękną kobietą, więc miała ogromne powodzenia. Zaraz jak nastali Niemcy, ojca wezwano do gestapo. E, mama powiedziała, ja cię samego nie puszczę, jadę z tobą. Pojechali i przesłuchiwali ojca, pytali się, czy zna niemiecki. Ojciec znał świetnie niemiecki, ale powiedział nie, nie znam niemieckiego. I on, ten Niemiec do tego, do tego drugiego mówi, my go jeszcze dzisiaj puścimy, po niemiecku. I ojciec to zrozumiał i jak wyszli, to mama powiedziała, Ludeczku, ty jeszcze dzisiaj wyjeżdżasz. I ojciec wziął parę koni, wóz i wyjechał do, do majątku Żaby, tutaj pod Warszawę, gdzie myśmy mieli kuzynostwo. Wyjechał. Na drugi, trzeci dzień przyjeżdżają ojca aresztować, ojca nie ma. Gdzie? Mama mówi nie. I był taki żandarm w zielonym mundurze, który przy, przyjeżdż, przyjeżdżał na takiej wspaniałej klaczy, takiej dereszowatej, aresztować ojca. Nie ma. To przyjeżdżał w nocy, rano, w dzień. Zakochał się w mojej mamie. W mojej mamie się zakochał i po, <clears throat> po pewnym czasie, po trzech miesiącach powiedział, proszę pani, już nie będę przyjeżdżał, bo widzę, że pani mi nie powie, gdzie, gdzie mąż jest. I przestał przyjeżdżać. Niemcy przysłali na nasze majątki Treuhändera, który tymi majątkami miał się zajmować. Zakochał się w mojej mamie. To był bardzo porządny człowiek. I kazał sobie Wigilię zrobić w Mimojewie, a miał kilka majątków pod sobą. Kazał, żebym siedział koło mojej mamy. I on się na tej Wigilii popłakał. A był gestapowiec w czarnym mundurze. I powiedział, że, że jego matka była katoliczką Że on jest gestapo, ale to, co robi Hitler, mu się nie podoba. I on, e, i on z majątku Borzymie uratował taką Matkę Boską, bo Niemcy to rozwalali. I on tą Matkę Boską przeniósł na plebanię. I ona do dzisiaj tam, tam stoi. Natomiast w momencie, kiedy wywalano z dworów właścicieli, i to tak, że nawet przez okno płaszcze czy tam coś tam. Więc mama pakowała w skrzynię podstawowe rzeczy na wóz i mój wujek, ten Jerzy, na konie i wywiózł to do Warszawy. I w pewnym momencie ten <clears throat> Treuhänder, Humbert, dostał nakaz wyrzucenia nas z majątku. Więc on jadąc samochodem, a jechał z drugim, a wie pani, że oni się siebie bali bardzo. Więc e, udał, że mu się samochód zepsuł. Wysiadł z tego samochodu, poszedł do jakiegoś chłopaka wiejskiego, zapłacił, zawiadom panią dziedziczkę z Niemojewa, że ma dwie godziny czasu, żeby się spakowała, bo będzie wyrzucona. <clears throat> Myśmy już byli do tego przygotowani, już część rzeczy mama właśnie wysłała. No i on nam dał konie na stację. To też była wielka rzecz, że on dał te konie i myśmy na stację pojechali i pojechaliśmy do Warszawy. E, najpierw do tego majątku Żaby, gdzie tam był tata. E, on nas w Warszawie odnalazł i przysyłał paczki z lekarstwami. E, także on, on był w ogóle bardzo porządnym człowiekiem, ożenił się z Polką i trochę był napiętnowany właśnie przez to. I zamieszkaliśmy w Generalnej Guberni, bo Kujawy to, były, to była Rzesza. Zamieszkaliśmy w tych Żabach u naszego wuja, ale tam w podobnej sytuacji znaleźli się inni członkowie naszej rodziny z innych majątków z Rzeszy. Więc tam siadało trzydzieści osób do stołu. I w każdym pokoju byli, byli inni kuzynostwo. No ale <clears throat> mój ojciec, nie chcąc być ciężarem, <laughs> był bardzo obrotny, a miał już cztery konie i dwa wozy, dlatego że jeszcze wtedy, kiedy uciekł, a mama była w Niemojewie, to on jeszcze dwa razy w nocy przyszedł, wziął dwa konie, wóz i, i, i swoje własne kratły, jakby to powiedzieć, Niemcom. I zaczął handlować. <clears throat> Zaczął handlować, jeździł w Lubelskie, to <clears throat> przywoził to materiały, to zboże, to to. Bardzo mu się to opłaciło i postanowili już zamieszkać, żeby nie być ciężarem u tego wuja, postanowili zamieszkać w Warszawie.